Jestem lepszym bramkarzem niż Zbigniew Małkowski.
Idziemy tropem przyjaźni między bramkarzami. Tak.
Inna odpowiedź byłaby <laughs> dziwna, nie?
W Japonii mogą nie wiedzieć, kto to Szczęsny i Fabiański, ale Kamińskiego to tam zna każdy.
Tak.
Gdyby decydowały tylko umiejętności, to grałbym w reprezentacji Japonii. Prawdę mówimy.
Tak.
Pierwszy trener Jubilo i trener bramkarzy przyjeżdżali już do Polski w poszukiwaniu kolejnego Kamińskiego.
Nie.
Daisuke Matsui opowiadał mi o Lechii tylko dobre rzeczy.
Tak.
Ruch spłacił już wszystkie długi wobec mnie.
Nie.
Trener Pala to największy oryginał, z jakim przyszło mi pracować.
Tak.
Z meteorytami trenera Pali przykładanymi do kontuzjowanych nóg, ból szybciej mija.
Nie.
Brakuje mi tych kamieni w Japonii.
Nie.
Pod względem sportowym J-League jest dwie półki wyżej niż Ekstraklasa.
Tak.
W domu w Iwacie mam podgrzewany sedes z konsolą jak w samolocie, jak niemal każdy Japończyk.
Tak.
O, no widzisz, <laughs> opowiedz nam o tym. Oglądając japońskie programy kulinarne, nauczyłem się przynajmniej 100 sposobów na obcięcie rybie głowy.
Nie.
Nie oglądasz tych programów pewnie. O jest.
Nie rozumiem ich.
Słucham? Nie rozumiesz.
Nie rozumiem ich.
Ale to nie trzeba się nauczyć, wiesz, to tylko jak ruszać nożem.
Pracowitość Japończyków jest przereklamowana. Też potrafią ponarzekać nie gorzej niż my.
Nie.
Bajka o Tsubasie nadal jest hitem w japońskiej telewizji.
Tak.
Osobiście znam kapitana Tsubasę, bo nawet strzelił mi gola, a miał wtedy 48 lat.
Tak.
No, albo to nie jest żart i tutaj musisz powiedzieć, o co chodzi. Robimy małą przerwę, bo Tsubasa był wzorowany na...
Na Kazu Miurze, który gra aktualnie w drugiej lidze japońskiej w Yokohamie FC.
Ma już chyba 50 lat w tej chwili w takim razie.
Tak. I ta cała bajka, ta anime było wzorowane właśnie na jego karierze.
Jak on wygląda, jako 50-latek? Jeszcze się trzyma jakoś tak fizycznie dobrze?
Znaczy z tego, co udało mi się podpytać, to jeśli chodzi o treningi, to w żaden sposób nie ma taryfy ulgowej. To jest człowiek, który pracuje nawet ciężej niż niektórzy inni zawodnicy, ale też korzysta, że tak powiem, z życia.
<laughs> Rozumiem, że to ty się popłakałeś, puszczając gola 48-letniego faceta.
Właśnie podpisał kontrakt do 2032 roku.
Uwaga, pytamy dalej. Dzisiaj w Polsce byłbym w trójce najlepszych bramkarzy ligi.
Tak.
Byłem zdumiony, że z końcem 2014 roku nikt poza Japończykami nie zaoferował mi kontraktu.
Tak.
Daisuke Matsui pamięta po polsku już tylko kilka przekleństw.
Nie.
Jay Bothroyd mówi mi, że spokojnie poradziłbym sobie w Premier League.
Pomidor.
<laughs> W Japonii najbardziej brakuje mi bigosu i Ligi Plus Ekstra.
Tak.
Marek Kamiński jest politykiem, a Mariusz Kamiński polarnikiem.
Jeszcze raz.
Marek Kamiński jest politykiem, a Mariusz Kamiński polarnikiem.
Mariusz Kamiński.
Marek Kamiński jest politykiem, a Mariusz Kamiński polarnikiem.
Marek to tak. Nie.
Dobrze, no sprawdzaliśmy ciebie troszeczkę z wiedzy ogólnej.
O to...
Dobra, uważaj, to jeszcze nie koniec, bo teraz są pytania z sali. Jest słowo, którego nauczyłem wszystkich w swoim zespole, włącznie z trenerem.
Tak.
To słowo zaczyna się na literę K.
Tak.
<laughs> No i to w zasadzie wszystkie pytania, które mieliśmy dzisiaj w tym pomidorze.
Nie ma się czym chwalić.